W formie wyłożonej plastrami boczku umieść jajka. Dodaj serek śmietankowy. Posyp startym serem. Utrzyj w moździerzu mieszankę ziaren pieprzu i dopraw nadzienie. Rozdrobnij gruboziarnistą sól w tym samym moździerzu. Dopraw solą. Papryka słodka. Wymieszaj mikserem. Pokrój pierś z kurczaka w kostkę. Umieść kawałki w formie. Obierz ziemniaki. Umyj w wodzie. Pokrój w cienkie plastry. Umieść warstwę ziemniaków. Dopraw mielonym pieprzem. Sól. Papryka słodka. Rozbij 4 jajka. Dopraw solą. Czarny pieprz. Wymieszaj trzepaczką. Wlej jajka do formy. Skrop papryki olejem roślinnym. Piecz przez 15 minut. Obierz ze skórki i usuń nasiona. Umieść papryki w formie. Dodaj filety z kurczaka, jajka, plastry ziemniaków. Przykryj ostatnią warstwę plastrami boczku. Piecz przez 40 minut. W międzyczasie wymieszaj 2 jajka z olejem roślinnym, świeżo wyciśnięty sok z połowy cytryny, musztarda, gruboziarnista sól. Zmiksuj blenderem ręcznym. Umieść w kubku blendera. Dodaj kilka ząbków czosnku, jedno żółtko, parmezan, oliwa z oliwek, trochę wody, cukier, czarny pieprz, płatki ostrej papryki. Miksuj do uzyskania jednolitej konsystencji. Każda warstwa to pyszna niespodzianka. Smaki doskonale się łączą, a smak jest niesamowity.